Witajcie na kanale Garaż Radka. Dzisiaj nie będziemy w garażu, ale znowu w szopie i jesteśmy nie w samochodzie, a w lokomotywie. Słuchajcie, jesteśmy na kolei bieszczadzkiej, czyli dawnej kolei leśnej, która była tutaj podstawą transportu drewna z tych niedostępnych dla samochodów w zasadzie okolic. Siedzimy oczywiście w kabinie lokomotywy LYD2. Oczywiście jest to rumuńska lokomotywa wyprodukowana w Bukareszcie w 1977 roku z silnikami, uwaga, Maybacha. Oczywiście w ramach ewolucji ta lokomotywa dostała silnik z warszawskiego PZL Wola i są tutaj już silniki zmienione. No, kolej rzeczy była taka, że z uwagi na dostępność części oraz produkcję krajową te pojazdy były w ten sposób wyposażone. Jedziemy Rumunem, mamy silniki z Woli, to jeździmy do Woli. <laughs> Czyli pakujemy mnóstwo turystów i jesteśmy w Bieszczadach. Patrzcie, jaka piękna pogoda. Myślę, że warto było tu przyjechać. Zwróćcie uwagę, że tutaj w klimacie górskim nie spotkamy w zasadzie lokomotywy typu LXD2, najpopularniejszej na polskich kolejach wąskotorowych. W tym Donaldzie, zwróćcie uwagę, mamy tak zwany ślepy wał i napęd przekazywany na wiązary jest właśnie za pomocą tej osi na trzy osie napędowe i ta seria sprawdza się najlepiej w górskich klimatach.
No i tutaj, słuchajcie, mamy silnik z warszawskiej Woli na licencji Henschla V12 z dwiema turbinami o mocy 400 koni mechanicznych. Także sami widzicie, jak sobie tutaj świetnie radzi. Zobaczycie na przebitkach, jak przyjemnie się nam tym jechało. Patrzcie, ile tu jest pasków klinowych, które napędzają sprężarkę powietrza, wielki wentylator, filtry paliwowe. Nie uwierzycie, prądnica, jak w każdej solidnej ciężarówce 24 V. Jedziemy sobie lokomotywą już w dół, nie wiem, czy to poprawnie mówię.
Z góry na dół, no w dół.
Z góry na dół, <laughs> z panem Kamilem.
Może być.
Właśnie, dlaczego jedziemy z spalinówką? Bo rozumiem, że już jest po sezonie parowozowym. Parowóz, no to jest, słuchajcie, wydarzenie niesamowite i wyjeżdża tylko na specjalne okazje i w zasadzie sezon dla parowozu już jest zamknięty.
Parowóz zakończył służbę końcem września, bo parowozy miały jazdę do Solinki, tutaj stację niżej, niż żeśmy wyjechali teraz. I po prostu kursowe pociągi skończyły się w ostatni piątek września tego roku.
Czyli co, w tym roku już nie wyjedzie?
Tylko na zamówienie, niestety.
No to na to nas chyba nie stać, ale i tak, słuchajcie, daje nam to frajdę. Zobaczcie, jaką mam możliwość podziwiania krajobrazów z tejże kabiny. Więc naprawdę mimo <laughs> pogody, która nam nie sprzyja, to jest naprawdę przyjemnie i dużo wrażeń tutaj uświadczyliśmy.
No dobra, jak się spisuje ta wspaniała lokomotywa? Tutaj pan wspominał, że silnik jest już z warszawskiej Woli. Nie jest to oryginalny Maybach montowany w Rumunii. Jakie to są osiągnięcia tego silnika?
No, silnik generuje moc 400 koni. Po pierwsze jest prostszy w obsłudze niż poprzedni motor Maybach, bo Maybach musiał mieć zainstalowane Webasto, jego trzeba było wcześniej odpowiednio zagrzać, bo inaczej nie odpaliliśmy tu lokomotywy. Tutaj praktycznie robimy ciśnienie oleju i odpalamy ten motor jak zwykły samochód osobowy, prawda?
Czyli że w skrajnych warunkach temperatur nie ma problemu.
Czyli nie ma problemu. Oczywiście do obsługi maszyny trzeba ten motor zagrzać, co nie? Żeby go nie uszkodzić. Ale tak jak mówię, jest dużo prostszy w obsłudze i przygotowanie lokomotywy do jazdy tyle nie trwa, co przy poprzednim silniku.
Jasne. No tak, no a parowóz to już w ogóle, bo to chyba dzień wcześniej trzeba zacząć przygotowania.
Może tu u nas nie dzień wcześniej, ale 6 godzin szybciej.
No tak.
Trzeba zacząć palić w kotle, żeby osiągnąć ciśnienie robocze, żeby maszyna mogła zacząć pracować.
No tak, ale też podejrzewam, że nie każdy, no bo to zupełnie inne uprawnienia są do prowadzenia obsługi parowozu, do obsługi kotłów, więc tak naprawdę podejrzewam, że węższe grono też może jest osób, które mogą prowadzić takie lokomotywy.
Tak. Tak. No, u nas na 40 osób tylko dwie potrafi to robić, ja i mój tato.
Niesamowite. A, to tak wielopokoleniowo widzę.
Tak. Ja przejąłem po moim tacie parowóz. On mnie tym zaszczepił, że tak powiem, i teraz mój tato już nie jeździ, a ja jeżdżę.
No proszę. Czyli uczeń prześciga mistrza, widzę.
Tak musi być. I tak musi być.
Super.
No.
No właśnie, ten trend trzeba utrzymać, bo teraz coraz mniej tak naprawdę osób potrafi takie, no w zasadzie trzeba przyznać, archaiczne umiejętności wykonywać. Tak naprawdę coraz mniej osób umie w ogóle technicznie obsługiwać wiele, wiele urządzeń. W związku z tym kiedyś nawet obsługa zwykłego samochodu to było sprawdzenie oleju, ciśnienia, ładowania, smarowania i tak wszyscy się śmieją z samochodów z lat słusznie minionych PRL-u, lat 60., 70., gdzie tak naprawdę każdy kierowca, szofer musiał być także no, małym mechanikiem.
To oczywiście, że tak.
Więc myślę, że tutaj może być podobnie. Trzeba jednak znać swoją maszynę, którą się obsługuje, żeby po prostu jej krzywdy nie zrobić.
Obowiązkowo. To jest wiadomo, na parowozie jest drużyna dwuosobowa, pomocnik i maszynista. I to nie jest tam wiadomo sztuka napalić w tym kotle, bo to ciśnienie i tak się ta woda zagotuje, samo się zrobi, ale samo obejście parowozu, tak małego, no jak my tutaj mamy, prawda, jakim jest KP4, później sobie go zobaczycie na warsztacie, zajmuje około pół do godziny czasu nawet, żeby go przygotować do jazdy, tak, posprawdzać kliny, wszystkie miejsca, gdzie się smaruje.
Sama inspekcja.
Tam w takim naszym parowozie jest na przykład 40 punktów, które musimy obowiązkowo posmarować, bo jeżeli byśmy tego nie dopilnowali albo tego nie zrobili, bo by nam się po prostu nie chciało, no to możemy uszkodzić całą maszynę, nie?
No właśnie, bo kiedyś rozmawiałem z starszym maszynistą, który przyprowadzał do Warszawy na takie zakończenie lata parowóz Normalnotorowy, że w zasadzie ja się pytałem, czemu na zimno ten parowóz jest przyprowadzany do Warszawy, czemu nie może jechać pod parą. Otóż chodzi o to, że nie ma punktów, w których mogliby dokonać smarowania, kanały, przejrzeć właśnie podwozie i oporządzić ten ciepły, ciepły parowóz, gorący.
Zgadza się, na przykład duże parowozy muszą mieć odpowiednie kanały, żeby tam mogła drużyna parowozowa wejść pod spód i po prostu nasmarować maźnicę, posprawdzać kliny, które na maźnicach są, które regulują luzy na kołach i tak dalej. Więc bez takiej możliwości nie jesteś w stanie w 100% przejrzeć maszyny, żeby jej nie uszkodzić.
No w zasadzie nie ma po drodze już takich kanałów oczystkowych, w której można by to wykonać. Ja sam pamiętam, kiedyś byłem świadkiem, jak właśnie drużyna wyskakiwała z parowozu i po prostu sprawdzali rękami, czy któreś panewki się nie grzeją na wiązarach.
Nie grzeją, najprościej, tak.
Tak. Sam miałem taką przyjemność kiedyś w Koszalinie regulować te panewki w świeżo wyremontowanym PX48. To było chyba ze 4 lata temu. No było to dla mnie duże przeżycie, jak do w zasadzie osoby postronnej.
No tak. Kto się interesuje takim tematem, to jest wiadomo, każda taka najprostsza nawet czynność sprawia dużą satysfakcję i przyjemność, że coś się jednak zrobiło, bo tam no naprawdę nie ma żadnych komputerów, nie ma żadnych czujników, nie ma nic. Po prostu człowiek musi to od początku stanąć, przy tym porobić, zrobić, napalić i tak dalej, żeby to mogło po prostu funkcjonować.
No tak, i żyć, czyli człowiek i maszyna w...
Musi się scalić w jedną osobę, po prostu w jedną całość, nie?
<laughs> No jest to rzeczywiście starcie ludzkich mięśni z siłą tutaj i z prostą mechaniką.
Tak.
Tak naprawdę i nie ma żadnej aplikacji, która by nas zwolniła z jakiejś czynności.
Nie.
No trzeba po prostu powiedzieć, że jest to naprawdę silna męska przygoda. Szopa, czyli miejsce magiczne każdej kolei, szczególnie kolei wąskotorowej, gdzie odbywają się wszystkie naprawy. To parowóz KP4 sprowadzony z Kruszwicy. Po zamknięciu cukrowni w 2012 roku trafił na kolejkę bieszczadzką.
Chociaż na tej kolei taki parowóz był wcześniej eksploatowany, niestety jego stan już nie pozwalał na żaden remont. Jego pozostałości zobaczymy pod wiatą przy ekspozycji taboru. A tutaj parowozy mają czynne dwa, czyli Laska oraz KP4 i dzięki takim maszynom są one regularnie utrzymywane w dobrej sprawności. Parowóz, czyli taka maszyna wymaga dużo więcej doświadczenia od obsługi, od drużyny, która ma pod opieką taki sprzęt. Słuchajcie, te parowozy co 6 lat muszą przechodzić naprawę główną. Oczywiście taką naprawę w tychże parowozach, zobaczcie, nasza ulubiona chabówka wykonywała. To jest parowóz Las z 56 roku, tak jak nasza IFA oraz Moskwicz. A to parowóz KP4, właśnie który przyjechał tutaj z Kruszwicy. Jak zobaczycie, naprawa też była wykonana w chabówce. Do chabówki obiecuję Wam, że przyjedziemy. Jest tam bardzo dużo ciekawych pojazdów, które z chęcią Wam pokażę. A co tutaj więcej? Na tą chwilę jeszcze drugi Donald czeka na naprawę. W tej chwili, zobaczcie, ma wyjęty silnik. Zaplecze tutaj jest bardzo, bardzo silne. Jest tutaj dużo zdolnych ludzi, którzy potrafią, naprawdę potrafią to rozebrać i nawet złożyć. Także myślę, że jest to naprawdę miejsce bardzo ciężkiej pracy, ale jakże satysfakcjonującej i efektywnej. To tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy Bieszczadzkiej Kolei Leśnej za gościnę i możliwość przyjechania tutaj w tą jakże piękną pogodę, wpuszczenie nas w swoje tajemnicze zakamarki. Mam nadzieję, że tak jak mi, bardzo Wam się tutaj podobało. No i do zobaczenia za tydzień. Dziękuję bardzo.